Słońce gorące już wszystkim daje znak. Zaraz wakacje, przed nami lata smak. Już okulary zakładam, mówię cześć. Gofry z lodami na zmianę będę jeść. O, o, już lato, o, o, co ty na to, o, o, przygody. Morze, morze, naokoło, o, o, już lato, o, o, co ty na to, o, o, wakacje, lody i atrakcje.
Poduszki. Oliwierek.
Mam plecak, marynarkę, kapelusz i mapę. Zaraz pożegnam kolegów i we wrześniu ich zobaczę.
Miłoszek. Góry.
Góry, morze,
Morze. Jezioro.
jezioro, polana I rzeka.
Polana. I rzeka. Uciekam.
Uciekam.
Bywajcie.
Bywajcie.
Zima na mnie czeka.
Czeka na mnie czeka.
Rysiu. Rysiu, chodź. Dopiero.
Dopiero był wrzesień i jesień załosiła. Kolorowymi liśćmi
Miłoszek.
nas wszystkich zachwyciła.
Ślicznie. Miłoszek, Kubuś.
A potem zima nas odwiedziła, śniegiem i lodem wszystkich obdarzyła.
Na wiosnę.
Na wiosnę czekaliśmy my już pisanki, topiąc maszyny, no i śpiewając piosenki.
Ewa.
W czerwcu lato
Ślicznie.
wreszcie zawitało. Słońce i wakacje serdecznie nadało.
Zaraz wyruszam w podróż na 2 długie miesiące. Odpocznę, opalę się, prosto kocham słońce.
Maja, Julka i Nikola.
Hello.
Ale
Ale do dzieci zapomnieli i kolegami.
i tata Niko. Więc
Będzie fajnie i
bo najwcześniej.
i ważniejsi. Ja spotkamy.
Świetnie. Daria. Moje.
Moje panie były cały rok uśmiechnięte, cierpliwe, miłe, dzielne, nieugięte.
Dzielne. Julka. Miłoszek, chodź tutaj.
Odkrywała z nami świat, pomagała, pocieszała. Jedna pani żyje 100 lat.
A teraz wszystkie dzieci razem. Życzymy wakacji z przygodami, lata pachnącego jagodami. Życzymy pogody i słońca, by odkrywaniu świata nie było końca. Do zobaczenia!
Kochany nasz Lotku szkolny, czyś ty złote skrzydła miał, czy siedmiomilowe buty sobie ubrał? Dopiero przyszedłeś i odchodzisz już, mówisz dzieciom żegnajcie, bo wakacje już.
Gdy do przedszkola chodziliście, wiele się nauczyliście. Ale każdy z was jest mały. Mimo wszystko dużo wie, bo przedszkole przestało, o to postarał się.
Potraficie wiele rzeczy, jak się bawić i jak jeść. Znacie
Wiele pięknych wierszy i piosenek pięknych też. Znacie liczby i literki, tego chyba każdy raz, bo bez tego żaden człowiek nie potrafi iść przez świat. Gdy do szkoły już pójdziecie, bo taki dzieci los, lecz w pamięci pozostaną nasze panie ich głos.
To sądze raz sufici, które sukce sądzi dzieci. Że uściśnąć sobie ręce i kolana ze mną ręce.
Dziś żegnajcie sześciolatki, przyszedł dla was nowy czas, do was przyjdą inne dzieci, a my dziś żegnamy was.
Miło było razem z wami bawić się tu zabawkami. Teraz na was czeka szkoła, dźwięcznym głosem dzwonek woła.
Już koniec roku, minął czas, z radością wakacje czekają was. Choć w przedszkolu było wam wesoło, dziś się żegnacie, by witać góry, lasy wokoło.
Musicie nowych nazbierać sił, by każdy z was zadowolony był, by z nowym rokiem po odpoczynku wesołym powitać progi waszej szkoły.
Dzisiaj ogromem rzeki płotami, ciała są bracia, panie kochani. Zapamiętajcie o wspomnienie, na łacie dziadek czytanie.
Na każdą historię czekałam, za to, że wspólna nauka była zabawą. Za troskę i wyrozumiane życzliwe słowa. Dziękuję, to była niezwykła przygoda.
Pędzi rok przedszkolny, czasu nam brakuje. Mama wciąż zmęczona, tata wciąż pracuje, ale są na szczęście takie 2 miesiące, zwane wakacjami, spokój, radość, słońce. Wakacje są po to, by z wielką ochotą robić to, na co zwykle nie ma czasu. Z całymi rodzinami, mamą, tatą i dziadkami Pływać, chodzić, zwiedzać, wdychać zapach lasu. Wakacje są po to, by z wielką ochotą robić to, na co zwykle nie ma czasu. Z całymi rodzinami, mamą, tatą i dziadkami. Jeździć, pływać, chodzić, zwiedzać, wdychać zapach lasu. To, co tak lubimy, na wakacjach mamy, trochę dłużej śpimy, więcej w piłkę gramy, rolki i gokarty, rower, hulajnoga, czeka i kajaki, albo wiejska droga. Wakacje są po to, by z wielką ochotą robić to, na co zwykle nie ma czasu. Z całymi rodzinami, mamą, tatą i dziadkami. Jeździć, pływać, chodzić, zwiedzać, wdychać zapach lasu. Wakacje są po to, by z wielką ochotą robić to, na co zwykle nie ma czasu. Z całymi rodzinami, mamą, tatą i dziadkami. Jeździć, pływać, chodzić, zwiedzać, wdychać zapach lasu. Morze fajna sprawa, plaże wręcz kochamy, ale trochę trudno, gdy wędrować mamy. A rzadko w basenie uwielbiamy pływać. Ej, wakacje cudne, jak mam was zatrzymać? Wakacje są po to, by z wielką ochotą robić to, na co zwykle nie ma czasu. Z całymi rodzinami, mamą, tatą i dziadkami. Jeździć, pływać, chodzić, zwiedzać, wdychać zapach lasu. Wakacje są po to, by z wielką ochotą robić to, na co zwykle nie ma czasu. Z całymi rodzinami, mamą, tatą i dziadkami. Jeździć, pływać, chodzić, zwiedzać, wdychać zapach lasu.
Przedstawiamy dziś historię na faktach opartą, gdy przyszliśmy do przedszkola z tatusią rozdartą.
Mama mnie przyprowadziła, tata w aucie został. Gdyby na to wszystko patrzył, zawału by dostał.
Mama do mnie powiedziała, syneczku jedyny, będzie się tu dziećmi bawił do trzeciej godziny. Ja z tatusiem muszę przecież do pracy powrócić, no już nie płacz, nikt cię przecież nie chce tu porzucić. Potem nosek mi wytarła, chusteczką dokładnie, mój piesek na przedszkole, choć wygląda ładnie.
Ze mną też podobnie było. Byłam niebogłosy. Jak to sobie dziś przypomnę, aż mi stają włosy.
Mama popłakała, tak mi nade mną. Tata musiał ją pocieszać, z nią też niepewną. Pani, gdy to zobaczyła, ręce jej opadły.
No to nieźle się zaczyna, Meksyk będzie ładny.
Ciężkie życie miała pani, wiadomo maluchy. Sporo się napracowała, chcę zrobić nas suchy. No a ty do domu poszłaś w swoich rajtuzach. Wszyscy szliśmy w innych spodniach i cudzych bluzach.
A występy to masakra jakaś była. Pani prawie osiwiała, zanim nas nauczyła.
No nie mówcie, że tak z wami wtedy ciężko było. Tego co ja sam pamiętam, zawsze fajnie było.
Bo ty dołączyłeś chyba w drugim roku. Już umieliśmy starszakom dotrzymywać kroku. Pamiętacie te wycieczki? Ubaw na całego. W autobusie ktoś zieleniał, ja nie wiem dlaczego.
Pani z woreczkami koło niego stała, sama przy tym niewyraźnie wyglądała. Te bale były te fajniejsze, te karnawałowe.
Każdy Batman księżniczek stracił wtedy głowę.
Ja wolałam teatrzyk i wiecie z rodzicami. Świetnie wtedy się bawili, występując sami.
Przebieranki fajna sprawa. Pani mistrzem była. Wcale się nie przejmowała, że się wygłupiła.
Ale też umiała czasem śrubkę nam przykręcić, gdy zaczęliśmy się trochę na zajęciach wiercić.
Ktoś co chwilę tu przychodził, pokazywał cuda. Nam w przedszkolu nigdy nie groziła nuda.
W sumie śmiało można mówić, że fajnie tu było, szkoda, że tak bardzo szybko wszystko się skończyło.
Jak to będzie, gdy we wrześniu do szkoły pójdziemy, damy sobie radę, czy się odnajdziemy? Tutaj czułyśmy u siebie, wszystko myśmy znali, z tym przedszkolem razem pokochali.
Dzieci moje, pamiętajcie, gdziekolwiek będziecie, gdy zechcecie czasem wrócić, tutaj mnie znajdziecie. Przyjść możecie do mnie zawsze, drogę przecież znacie, już na zawsze w moim sercu swoje miejsce macie. Pomożecie mi się zająć znowu maluchami, by w swym wielkim smutku żalu nie byli tu sami. Noski im powycieracie, pampersy zmienicie, piękne kółko pod tablicą zrobić nauczycie. A gdy obiad im podamy, oczywiście zdrowy, nakarmicie, bo samemu nie ma przecież mowy.
To my chyba do tej szkoły dzisiaj już pójdziemy. Maluszkami się zajmować to raczej nie chcemy. Pani sobie tu poradzi, my w panią wierzymy. Powodzenia z maluchami pani dziś życzymy. Od maluszka do starszaka każdy zuchem zawsze był. Teraz przyszła pora taka, w szkole by spróbować sił. Oreo, do szkoły zabierzemy. Oreo, wspomnienia kolorowe. Oreo, a dzisiaj dziękujemy za te wspólne dni. Oreo, plecaki spakujemy. Oreo, pomysły i marzenia. Oreo, a dziś się rozstajemy. Otwieramy
Nowe drzwi. Od siedlaków do zerówki szybko tak upłynął czas. Teraz koniec tej wędrówki, szkoła już zaprasza nas. Oreo, do szkoły zabierzemy, Oreo, wspomnienia kolorowe, Oreo, a dziś się dziękujemy za te wspólne dni. Oreo, plecaki spakujemy, Oreo, pomysły i marzenia, Oreo, a dziś się rozstajemy, otwieramy nowe drzwi. Oreo, do szkoły zabierzemy, Oreo, wspomnienia kolorowe, Oreo, a dziś.